Jacek Miler traktował swoją pracę urzędnika jako służbę dla Rzeczypospolitej. Od początku nawiązania kontaktów odrodzonej Polski, odrodzonej Litwy zabiegał o ochronę polskiego dziedzictwa na Litwie. To był proces niełatwy, bo pozostały straszne zniszczenia komunizmu, zarówno zniszczenia architektury, jak zniszczenia instytucji. Trzeba było nawiązywać dobry kontakt ze stroną litewską, szukać porozumienia. To były sprawy często bardzo trudne, ale dzięki jego kompetencjom, cieple, zrozumieniu udało się bardzo dobrze nawiązać współpracę z Litewskim Departamentem Ochrony Dziedzictwa. Dzięki jego zasługom przez te lata udało się bardzo wiele zrobić, odbudować wiele zabytków. Zakończonym projektem jest Zatrocze, ale inne sprawy, w tym ochrona cmentarza na Rossie, będą się jeszcze ciągnęły długo i mamy nadzieję, że z jego wsparciem w niebie ta współpraca ze stroną litewską będzie szła bardzo dobrze.
Tai išties buvo žmogus, kuris nepaprastai gerai išmanė viso šio regiono kultūros istoriją, istorijos raidą. Labai buvo didelis kultūros paveldo žinovas. Ir kas labai svarbu, mes labai daug praleidom laiko diskutuodami ir ieškodami atsakymų į klausimus, kas yra mūsų bendras paveldas, Lietuvos ir Lenkijos bendras paveldas, kur mes turim sutelkti pastangas jį atgaivinti, išsaugoti ir perduoti ateities kartom. Tai išties buvo labai šiltas, labai konstruktyvus žmogus. Labai džiaugiuosi, kad šio žmogaus atminimas yra vertinamas, pagerbiamas ir naudodamasi proga nuoširdžiai noriu apkabinti šeimos narius, artimuosius ir bičiulius.
Za każdym razem, jak przyjeżdżam na Zatrocze do byłej ordynacji hrabiów Tyszkiewiczów, które w tej chwili jest zarządzane przez Dyrekcję Trockiego Historycznego Parku Narodowego, ogarnia mnie ciepła wdzięczność za to, jak ten obiekt naszego wspólnego dziedzictwa wygląda. Wdzięczność ta jest skierowana do Jacka Milera. Współpraca Dyrekcji Trockiego Historycznego Parku Narodowego z Ministerstwem Kultury trwała przez 10 lat i ten projekt oprócz rekonstrukcji zawierał też projekt muzealny, w którym brało udział 12 instytucji kultury z Polski. Wszystko to odbyło się Dzięki otwartości, profesjonalizmowi i szczeremu zainteresowaniu Jacka Milera dziedzictwem polsko-litewskim na Litwie.
Mieliśmy po prostu duże problemy z renowacją pomnika Czarnego Anioła i wtedy właśnie Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego wystąpiliśmy z prośbą o pomoc do ministerstwa i w tej właśnie grupie roboczej był Jacek Miler i zawdzięczając właśnie dla nich, dla ministerstwa, dla Jacka Milera, udało nam się odnowić po prostu pomnik Czarnego Anioła. Przyjechała grupa ekspertów i to zrobiliśmy, ale ta współpraca nie polegała tylko na jednym pomniku. W 2017 roku też odnowiliśmy dwa pomniki, pomnik Justyny Czadowskiej i Tekli Hrebnickiej, ale Jacek Miler zawsze w swoich właśnie wypowiedziach zawsze mówił, że ważną rzeczą jest właśnie dbać o to dziedzictwo kulturowe i starać się po prostu tak przeprowadzać renowację pomników, żeby to nie zniszczyć.
Pan Jacek Miler był osobą, którą spotkałem kilkanaście lat temu. Przyjechał tutaj do nas, do Wilna. Wiele wtedy rozmawialiśmy na różne tematy, również na temat dziedzictwa narodowego polskiego, na temat Polaków tutaj na Wileńszczyźnie i był pierwszą osobą, która wyciągnęła rękę, która okazała pomoc. Także jesteśmy mu za to wszystko wdzięczni. Chcemy tutaj z Wilna, z kościoła, w który tyle włożył swego serca, podziękować szczególnie jego rodzinie za jego dar, za jego osobę, za to, że dla nas tutaj też był i dzielił się sobą.
Księga Mądrości mówi, że dusze sprawiedliwych są w ręku Boga. Zdało się oczom głupich, że pomarli, a oni trwają, oni trwają w pokoju. Człowiek pomimo tego, że odejdzie, to jednak zostaje w swoich dziełach, w tym, co czyni, w tym, co robi. A kiedy te czyny są związane z takimi wielkimi dziełami, które mówią o kulturze, o sztuce, to one są na wieki również z tym, co zostało zrobione. I człowiek, który swoje życie poświęcił w tej dziedzinie, na pewno jest uwieczniony w tym swoim dziele.